Moje pierwsze wrażenie było makabryczne. Widziałam wcześniej te akademiki, właśnie w czasie egzaminów. I to, w jakim stanie je zastałam, to tym bardziej, że jestem dziewczyną. Trzeba brać poprawkę na to, że jestem dziewczyną i mimo wszystko dziewczyna musi mieć choćby jakieś zasłonki przy prysznicach, tam zasłony. Powinna mieć jakieś zamki, nie zamki. W toaletach oczywiście tak samo. Krany powinny być oddzielone, osobno dla chłopców, osobno dla dziewcząt. Nie to, że jeżeli ja się myję, do rozebrana na przykład do połowy, obawiam się, że ktoś tam może wejść. Rozumiem, że w pokojach może być zdewastowane mienie. To jest czysta głupota ludzka, dlatego że jeżeli ja bym miała taki internat na własność, taki akademik, ponosiliby konsekwencje ci, którzy by korzystali ze sprzętu akademickiego i zdewastowaliby to. Tu jest bardzo dużo do poprawienia. Ten akademik powinien być zamknięty na 2 lata, 3 lata co najmniej. Przeprowadzony powinien być gruntowny remont tego wszystkiego. Chyba lepiej, jeżeli będziemy wszyscy ładnie mieszkać. Dlaczego ja mam płacić 2000, będąc tu w jedynce, a ktoś, kto jest w piątce, też ma płacić 2000? To jest zwykłe nieporozumienie. Niech obniżą stawkę. Mieszkałam w internacie 5 lat. To, co było tam w internacie, w Koszalinie, w porównaniu z tym, co tu, to tam był luksus. Tutaj przyjechałam jak do stodoły jakiejś.
Jakie masz wrażenia z egzaminów wstępnych?
Przebiegały w sympatycznej atmosferze i w ogóle były chyba dobrze zorganizowane. Już wtedy mieszkałem na osiedlu, to znaczy przed egzaminami wstępnymi. No i miałem dość niefajne wrażenia z tego pobytu w tych akademikach. Już nie mówię o sprawie takiej, że mieszka się w czwórkę, bo to jest raczej zrozumiałe na pierwszym roku, ale dla mnie może być biednie w pokoju, może być skromnie, ale nie może być brudno. Tam, gdzie są zlewy, tam są warunki opłakane wręcz. Pozapychane zlewy, brudna podłoga. No nie wiem, wydaje mi się krany jakieś niesprawne. Wydaje mi się, że powinno być to konserwowane w należyty sposób i chociaż sprzątane. Koszt takiego pobytu w takim akademiku wynosi obecnie 2000 zł i wydaje mi się, że taki koszt upoważnia do czegoś. Gdyby zaistniała możliwość, przeprowadziłbym się do innego z akademików, chociażby pod numerem trzecim, znaczy Dom Studenta numer 3, w którym wczoraj byłem. No i naprawdę wzruszyłem się, prawie że do łez, chociaż mam już tam kilkanaście lat, ale to było coś szokującego, że tak powiem. Przychodząc tutaj, odbierały mi się chęci do dalszego życia. W pewnym momencie nawet byłem skłonny zrezygnować ze szkoły, jeżeli nie uda mi się zmienić tych akademików. Może to tak dziwnie zabrzmi, ale mieszkać w takich akademikach, nie wiedząc na przykład o tym, że później można się przenieść, no to jest przygnębiające wrażenie.
No jest bardzo brudno. Jest no nieciekawie w ogóle. W ogóle przerażają mnie karaluchy.
A poza tym wszystko to jest jakieś takie obszarpane, wybijane szyby. A poza tym nie ma tutaj na piętrze kuchni i warunki sanitarne, no nie wiem, to jest bardzo złe. Przyjechaliśmy wczoraj, to nie było ciepłej wody, a poza tym wiem, że jest tak, że są okresy, kiedy w ogóle nie ma przez miesiąc, dwa nie ma wody ciepłej. A poza tym, no różne takie drobne rzeczy, no ja nawet jak ta szyba, to wszystko jest no, tapczany porwane.
Zakwaterowany jestem w Babińcu, to jest w domu studenckim numer 3. Swoje wrażenia to mogę oprzeć na tych kontrastach, które są pomiędzy domem studenckim numer 3 a jedynką, gdzie mieszkam. Chociaż tam są małe pokoje, to jednak chyba to dosyć podnosi walor tego, że tam jest czyściej po prostu. Jest przyjemniej, wchodzi się do tych właśnie sanitariatów, jest czysto, no jak można przeżyć. A tutaj, kiedy szedłem pierwszy raz, wydawało mi się, że tu jest wszędzie remont. To znaczy w tych wszystkich pomieszczeniach sanitarnych jest jakiś gruz, ja nie wiem, chociaż robotników żadnych nie widziałem.